Yo, siemano, z tej strony Qubson i dzisiaj gramy sobie w Minecraft CAVEWARSy. Pierwszy odcinek na tym kanale z tej minigierki. Dlaczego zdecydowałem się je nagrać? No bo tak jakoś nie wiedziałem, co mam nagrać, bo zawsze te Bedwarsy nagrywałem, to postanowiłem, że nagram sobie właśnie CAVEWARSy. Nie jestem w nich tak za bardzo super dobry, no ale postaramy się coś tutaj zrobić. Przynajmniej wygrać, jeśli będzie było można. Mamy tu cztery diaksy, więc to jest plus. Tutaj mi telefon coś tam. Zetniemy to jeszcze drewno. Teraz to tu weźmiemy. Tak, szybko kilof robimy. Okej, kilof zrobiony. Kopiemy teraz. No mamy mało czasu mega na właśnie tutaj na tą swoją ochronę, jak tu jest to zapisane. Weź ten, o. Nie wiem, ile ten odcinek będzie trwać, bo CAVEWARSy, no to ciężko jest wbić na nie, bo tutaj praktycznie nie ma graczy w ogóle, a jak są, no to to jest właśnie... Ja próbowałem wbić na CAVEWARSy, przynajmniej ja mam, albo ja mam takiego pecha. Ja próbowałem wbić na Cave... Co się stało? Ktoś... Aha. No dobra, zrobiło nam się jasno, spoko. Próbowałem już od dawna wbić na CAVEWARSy, ale nie dało się, bo nie było gra... O, już mamy żelazo. Ale dobre te itemy. Już od razu to. Teraz kilof. Ale oczywiście nie mam drewna, więc sobie wezmę z tej skrzynki. Tak, tak. Dawno mega nie grałem w CAVEWARSy, więc no nie wiem, czy mi to pójdzie jakoś najlepiej. Nie, tyle aż patyków nie chcę. Co się tak... O. Dobra. Teraz szybko robimy kilof. Nie wiem, ile ten odcinek będzie trwać, bo na pewno go wstawię. Chyba że coś się z dźwiękiem popsuje, ale jeśli nie, to na pewno... Co jest? Na pewno go wstawię, bo nawet jak będzie bardzo krótki, bo mówię, że tutaj jest po prostu bardzo ciężko wbić na CAVEWARSy, bo tu praktycznie w ogóle nie ma ludzi, niestety, a to jest bardzo fajna minigierka.
Aha, siekierka. Ale mi się laguje, ale jakoś zlagowałem i mam 2 kilofy. Więc... O, jeszcze jeden mi zniknął, kurde, szkoda. Dobra, robimy szybko siekierkę. Tak. Łeż tam. O nie, wyszedłem z Minecrafta. O, ale... Dobra, szybko siekierka. Tak. Chyba że nie stać mnie na kamienną, dobra. Trzeba by było wykopać sobie trochę kamienia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Diaksy też mogą być od razu. 7 i 8. Dobra. Teraz tak. Piecyk robimy. Tak. Żelazo, węgiel. No i trochę węgla by się przydało. Aha. To ja jestem tak przygotowany, jak nigdy dotąd. Ale mieczyk sobie mogę zrobić. Zaraz sprawdzimy, ile graczy jest od nas kratek. Dobra, szybko, tak, tak, tak. Nie, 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 nie siekierką. Kurde, więcej żelaza by się przydało, bo ja tu praktycznie w ogóle nie jestem uodporniony na tych typów. Tutaj nie ma. Ale tu jest bieda. Też na początku to nie powinno być tak źle z tymi typami, ale najgorzej jak ktoś mnie od tyłu zaatakuje. A ile jest ode mnie ten gracz, bo miałem sprawdzić? 19 kratek. No to będę miał lipę, jak tu do mnie przyjdzie. O, żelazo. Węgiel. Ale tu się już zabijają. Znając życie, też zaraz zginę. Jak ktoś tu do mnie wbije. Na szczęście tu nie... No co jest? Nie widać ników. No to jest ten plus. O, żelazo. To mam łącznie 5. A 7 by się przydało. Jakby było 7, to by było tak przyjemnie. O, jest siódme. Już jest? Jest kolejne, to też się sobie wykopię.
Wkładaj to, kurde. Gdzie ja mam to żelazo? Tu 5. No, 24 kratek jest ode mnie, więc na razie mam taki luz. Gorzej jak już będę go O, diamenty kolejne. Nie będę robić tej diamentowej siekiery, bo to nie ma w ogóle sensu. Ops, ops, ops. Jakbym miał już zaklęcie na miecz, to by było bardzo spoko. Bo jednak już bym lepiej klepał. No jest daleko w miarę, więc tutaj se obsa pokopię. Jeszcze dwa obsa książeczkę mam. I będę mieć enchanting. Dobra, powinno się udać. Tak, tak. Tylko teraz ops. No zawsze tyle go było. A teraz... O, jest. Obsydian to jest trzeci, to jeszcze jeden. Obym go zdążył znaleźć. O, osadnik, mini sklep. Tu cię wsadzę w mini sklepie. O, jest obsydian od razu, to też wezmę. Fajnie by było. Oj, ten dwa banany to tak mnie trochę niepokoi. I diamenty od razu. Tak, tak. Jakieś bloki, bruk. Co? A nie, dobra, 25 kratek. To teraz crafting. Teraz tak, spodnie. Żelazne ubieramy. Enchanting. No i mnie zabił. No i mnie zabił. Jeden, dobra. Dołączę się do kolejnej areny. No kurde, zaskoczył mnie. Jeszcze jeden gość, tylko niech dołączy. A ja w tym czasie napiszę.
Żeby nie wychodzili. Wychodź. No i nie zdążyłem napisać. Kurde. No i właśnie to jest ta lipa. No to ja też chyba wyjdę. Zobaczę, może wszedł gdzie indziej. Albo nigdzie nie wszedł. 0, 0, 0, 0. Aha. No chodź, wejdź gdzieś na przykład tu. No tam ci też zaraz będą musieli wejść. Nie udało się połączyć z serwerem docelowym. A, wyłączony serwer, akurat ten, na którego chciałem wbić. O! O! Dobra. No to zaczynamy sobie kolejną arenę. Idę se. No nie. Pisz. O, dobra, już zaczynamy arenę. Więc dobrze. Tutaj sobie naprawię coś klawiaturę, bo coś mi się czasami tak laguje. No i sorry, że mam tak głośno dźwięk, ale po prostu będę ten dźwięk mieć tak głośno, bo żeby po prostu słyszeć, czy ktoś nie idzie czasem. Teraz będę musiał szybciej robić sobie... Szybciej sobie będę musiał robić ten wszystkie itemy, bo przedtem to tak jakoś wolno je robiłem. Raz. To tu mam na patyki. I teraz tutaj jedno na kilof, tu drugie na kilof. I jeszcze trzecie na kilof. Kurde, ale jest lipa, bo diamentów nie ma. A ostatnio było dużo. Aha, tu już miałem crafting. No to będę mieć dwa. No i mi jeszcze zabrakło. W sumie to tu miałem drewno, ale... Dobra. No i oczywiście już nie mam, a chciałem sobie zdobyć ten jasnogłaz, żeby było jasno. Aha. To gdzie jest moje drewno? Podsadziłem się nim. Ja nie mogę.
Dobra. Tak. Patyki. Kilof. Jeszcze jedno, ok. Teraz 3 na kilof i 8 na piec. Raz, dwa. W sumie będę sobie w <laughs> myślach liczył, bo tak trochę jak tak mam liczyć, to okej, 8, to jeszcze 3. No ale lipa. Bo nigdzie nie ma. No to pff, ale mi też dali. To i jeszcze to. No i jakiś jasnogłaz by się przydał. O, jest. No i już będzie jasno. Więc będzie spoko. Tu se wstawię ten jasnogłaz. No. No i wreszcie coś widzę. Teraz tak robimy piecyk. Szybko. Kilof. O nie, jeszcze 2 minuty na ochronę, a ja znowu zapomniałem na ten czas patrzeć. I kopiemy żelazo. Jedno. Drugie. Trzecie. Okej. Do piecyka tu. Szybko wrzucamy. Węgla nie mamy. Ale ja jestem biedny, nic tu nie mam. Tu. Nie, tego nie wykopię. Nie wiem, czego ja chcę tu szukać. Dobra, będę się już kopać. O, są diamenty. Pierwsze, drugie. Kurde, myślałem, że będą trzecie, chociaż to już było takie trochę niemożliwe. Ale zawsze coś tam może być. I tu trzecie może będą? Nie. Może już mi się przepaliło, to żelazo przepaliło. Patyki, kilof kolejny. Teraz te diamenty na... Czemu się tak... <gasps> Ja jeszcze bym wykopał diament. Ja wcale nie myślę, wcale normalnie. Myślałem, że ktoś tu idzie. Ale na szczęście nie. Nie, myślałem, że to są diamenty. Tu nie ma. No nigdzie nie ma diamentów.
Może tutaj gdzieś będą? Może pod tym craftingiem? Ej, no serio, żeby nigdzie... O, są diamenty, dobra. Robimy kill off. No tak blisko? Nie tu, kill off. Szybko tak. I mieczyk. Żelazny, ale musi się przepalić. Ja sobie w tym czasie zrobię tak. Ten gracz już się do mnie kopie, bo wie, że ja jestem słaby. Znaczy słabo rozwinięty, bo słaby, no też w sumie jestem. Jedna sztabka, no i dawaj mi drugą, no szybko, szybciej, bo on już idzie. Nie, oddala się, dobra. Dobrze jest. Kilofem się przepala, dobra. No, tu i crafting to mieczyk. Tak się nie robi mieczyka, bo ja nawet mieczyka nie umiem zrobić. To i to. Dobra, później się zrobi jakiś... Ktoś już ma diamentowy miecz, a ja nie mam nic. I to się nazywa mieć pecha. Tamten gracz może się <gasps> ode mnie oddala, ale... No tak... No nie, to nie jest... A może tu coś jest? Jakaś zbrojka. 3 żelaza. Zawsze coś. Okej. Już sobie zaczniemy może robić... Nie, najpierw miecz bym musiał sobie zrobić. No wcale tu nie ma diamentów. Kop to szybciej. No jestem na końcu mapy. Fajnie. Tu też na pewno żadnych diamentów nie będzie. O, jakaś skrzynka. No dobra, ja zawsze jakieś buty. Złoto. Dobra, też będę kopać teraz na tą zbrojkę, której jeszcze nie mam. Tu nie ma nic ciekawego, serio? Ja. Nigdzie nie ma... O, są diamenty. Jest tu gdzieś crafting? Też ma diamentowy miecz. Dobra, teraz ops. Będziemy kopać sobie opsa. I enchanting by się przydał. Jakbym już miał tą ostrość jeden, to już by było tak nawet spoko. Jakby mnie nikt nie zabił. Mam książeczki? Nie mam, muszę wykopać.
A ile jest? 27 kratek, dobra. To pff. Szybko, jeszcze dwa obsydiany. No jak to wolno kopię, jakby to był jakiś bedrock. Niezniszczalny. No w sumie bedrock jest niezniszczalny, ale jakby to był jakiś bedrock. Znaczy jakoś tam się da go wysadzić TNT, ale to musi być kilka milionów, ale nie będziemy się zagłębiać. Myślałem, że jakiś gracz tu spadł i mnie odepchnął. Okej. Gdzie on jest? O nie. Od góry. Co? On jest cały diaksowy? Ten dwa banany, co coś mi jest podejrzany. No a 0 wygranych, a miałem już tyle wygranych. Znaczy 7, ale... Oj, ten dwa banany to tak mi coś tu nie pasuje. Bo w tym czasie, nie wiem, on jakoś zawsze wygrywał, więc to jest podejrzane. Dobra, ale ostatnia arena. No już powinno być. No. A ty nie spam, gość. 8 graczy. 9 graczy. Ej, pierwszy raz widzę, że jest tyle. O, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A pani Pietruszka 1 będzie awkować. A jest tu pan No jest tu ten dwa banany. Jest jeden diament, dwa diamenty. Dobra, dobrze jest. Co ja tu mogę zrobić to? Okej. Teraz szybko. Robimy kill off miecz, enchanting. Miałem wam powiedzieć jeszcze chyba, czy tamtą arenę nie wygrałem, czy wygrałem tamtą arenę. Tą na tych Bedwarsach bez fiksy. No nie wygrałem. No rozwalili nam na potkach łóżko.
To po pierwsze, a po drugie to jeszcze miałem wam powiedzieć, że mówiłem wam, że nie będzie odcinków z Fixą. No i miało nie być, ale znalazłem gdzieś tam, co nagrywaliśmy, więc chciałem... No i nie wezmę. Więc chciałem nagrać. Więc no chciałem go wstawić, żeby już mi tam w plikach nigdzie nie był, bo to mnie tam trochę wkurzało, jak był w plikach. Dobra, szybko patyki. No nie, no tylko nie już gracz, no. To będzie najgorsze i kurde. Słyszałem gdzieś gracza. Ale nie wiem gdzie. Zaraz mi z góry spadnie i się zdziwię. Że tu będzie jakaś zbrojka? Aż dwie! Zawsze to tam coś. Na pewno jestem obok tego pana banana. Znaczy, obok tych dwóch bananów. Dwóch cymbałów, dwóch bananów. 8, jeszcze 3. Jak on będzie mieć teraz też diaksową zbrojkę, to ja nie wiem. Bo na pewno nie można mieć takiego szczęścia. Przynajmniej ja nigdy nie miałem. Zresztą w sumie ja prawie nigdy nie mam szczęścia. O, łuk. No i to jest fajna skrzynka. Teraz tak. Szybko piecyk. Tak. Tak, tak. Węgiel. Nie, najpierw nie węgiel. No, to jest typ? Słyszałem? Nie, nie słyszałem typa. Kilof. No słyszę typa. Żelazo. Raz. Dwa. No nie mów, że typ tu leci. Nie, jak ten dwa banany, to ja już po prostu chyba wychodzę z gry. Ja nie mam czym się z nim bić. To będzie walka na patyki. No jak ja cię dorwię, ty... Nie, najpierw robię mieczek. Jednak. Nie kilof, bo widzę, że ktoś tu się szykuje na walkę.
Okej. Teraz szybko, walka z czasem. Albo on przyjdzie i mi weźmie wszystkie diamenty, albo ja wezmę diamenty. To teraz właśnie robię i spróbuję z nim wygrać walkę. Nie to. Albo będzie lipa. I odcinek się zakończy. W tak niefortunnym miejscu. No teraz to ja się ciebie nie boję. Mam miecz. No słyszę cię. Nie musisz się mnie bać. I tak ze mną wygrasz. Kurde, no ale mi się laguje jak ten... Czemu ja mam jeden diament? Daj mi ten drugi. Za 17 sekund będzie to. O nie. Szybko kop, kop, kop. No on tu jest. Nie. No on jest daleko, to czemu ja go słyszę? No przecież słychać go, no ewidentnie. To jest typ. Dwa diamenty? Trzy diamenty! 11 krat. Szybko. Jak on tu przyjdzie, to... Jestem przegrany. Jest tu gdzieś. Zaraz mi z góry zlecisz. No kurde, on tak jakoś dziwnie łazi. Dobra, póki on się oddala, to ja się kopię obsa. Jak przyjdzie, to mnie zabije.
Z 13 kratek. No jak to jest dwa banany, to ja już po prostu mogę tylko wyjść i płakać. No dwa banany, no wiadomo, a kto? Nie no, ten gość jest ewidentnie jakiś podejrzany. Przynajmniej nie wiem, czemu mam shifta, jak mi niku nie widać, ale jakoś tak jestem przyzwyczajony do Bedwarsów, że jak się kampię, to używam tego shifta. Nie mam książeczek, nie mam książeczek. On tu jest. 6. 5, 4 kratki. No dwa banany! Nie, ten dwa banany to jest taki podejrzaniec. On tak mi coś nie pasuje. Dobra, więc jeśli wam się ten odcinek spodobał z dwoma bananami, to oczywiście nie zapomnijcie dać łapki w górę oraz zasubskrybować tego kanału. Dzięki wam za oglądanie. Cześć.